Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog będzie nieco bardziej radosny. Lepsze będą tutaj wiadomości niż w poprzednim. Jestem już w dobrej <laughs> myśli. Jestem ciągle na dobrej w miarę drodze do tego, żeby wszystko było ok, ale zawsze się jakieś przeszkody pojawiają, także no. Ja już właśnie wychodzę po Lili do przedszkola, więc odezwę się do Was na pewno w najbliższym czasie. Właśnie widzę, że się rozchmurzyło na dworze, więc jestem zadowolona, bo szczerze ostatnimi dni ta pogoda była do kitu. A wy piszcie w komentarzach, jaka pogoda jest u Was. Ale ładna pogoda. Śmigam po Lilson i jak nie będzie zmęczona mocno, to może nawet wyjdziemy sobie na spacerek. Prezenciki od babci. Lila! Lila! Co to?
Bluzeczki.
Prezenciki, zobacz, tu bransoletki, pierścionek
Ej. Ej.
i puzzle z małpką. Fajne? To od dziadzi i babci, wiesz?
Ej, idzie wchodzicie. O nie. Ej. Czemu ja nie wchodzę? Jak?
Otworzyć ci?
E?
Dobra, daj. No, czekaj. A co ty masz? O, ale masz pierścień. Proszę. Puzzle są otwarte.
Zaraz.
O, ale jesteś dama.
Nie jestem dom.
Dama, a nie dom.
Dama.
Ja cię.
I pierścionek. Co jest? O-o.
Podobają ci się? Powiedz dziękuję babcia i dziadzia.
Babcia,
O, już puzzle idą.
O nie.
Dzisiaj, kochani, kolejny piękny dzień się zaczyna, weekend w końcu. Dzisiaj idziemy do Dominika na urodziny, także jump. <laughs> No i właśnie jestem na etapie ogarniania się, bo muszę się ogarnąć, bo później jedziemy na zakupy do domu. No i pod wieczór pewnie pójdziemy tam, więc no, robimy make-up. Kochani, cały czas dostaję wiadomości na temat moich tuszy do rzęs, więc pokazuję Wam <laughs> po raz tysięczny, że to jest tusz z Deli Volume Lashes Effect. Tutaj jest z Deli False Lash Effect i z Evelina jest Extension Volume.
Mama, ja chcę powiedzieć.
Lili!
A jak pani w przedszkolu mówiła, żebyś czekała? Lila, jak pani w przedszkolu mówi, żebyś czekała?
Czekała tutaj.
No, a jak pani mówi?
No nie wiem.
Powiedz widzom, jak pani mówi w przedszkolu.
Barten? Cześć, tata!
Siema, ziomy.
Co tam? Gdzie drałujesz?
Nic, idę na melanżyk.
No, na imprezkę idziemy, nie?
No, na 16 urodziny ziomeczka.
<laughs> Nie.
Lila, a gdzie ty biegniesz?
Dzień dobry.
Pada, księżniczko Wings.
<laughs> Pysiek widzę. Dawaj.
Biegnę, no. Uciekaj. Co, ziom? Lila potworzaku.
Hi guys, co tam u Was? Bo u mnie jest znowu masakra, ale stwierdziłam, że nie będę Was zarażać aż tak negatywną energią, <laughs> którą zarażam Was ostatnio cały czas. Z tego względu, że tutaj teraz się dzieją przeboje związane z tym, że Lilly się nam rozchorowała, gdzie ostatnio było też poważnie chora, bo ostatnio miała zapalenie oskrzeli i uszu i miała jeszcze dodatkowo opryszczkę, gdzie wiecie, że ja z opryszczką leżałam ostatnio w szpitalu w Polsce. I teraz wszystko przyszło ze zdwojoną jakąś siłą, ma jeszcze gorszy kaszel, ma gorączkę jeszcze dodatkowo, gdzie wcześniej jej nie miała. Także jest cudownie, wierzcie mi, jest cudownie. Oczywiście to wszystko jest ironiczne. No i co? No i tak to jest. Byłam dzisiaj pomimo wszystko dogadać się o ubezpieczenie auta, bo to też jest właśnie taka długa historia. Myślałam, że już wszystko mamy załatwione, ale nie. <laughs> Pojawiają się kolejne problemy, także no nic. I teraz Lilly usnęła, bo była zmęczona, a ja robię właśnie pizzę w piekarniku, bo jestem za chuda, tak serio, to ja tutaj chyba przytyłam już nie wiem, z 4 kilo pewnie, albo z 5 może nawet. Widzę to najbardziej po moim brzuchu, <laughs> ale spokojnie. Kochani, pójdę do pracy, wszystko się ułoży, będę w końcu miała jakąś organizację, to zacznę ćwiczyć i będzie git. To co, że miała być forma na lato, ale no czasami nie wszystko idzie po naszej myśli. <laughs> No i cóż. No nic, teraz będziemy siedzieć głównie w domku, czekam aż Lilly się troszkę podkuruje, bo nie może iść do przedszkola. No i ja oczywiście stoję w miejscu, także mówię Wam, czasami na niektóre rzeczy nie mamy po prostu wpływu. Dzisiaj, kochani, zabieram Was w lekką <laughs> przygodę kulinarną, dlatego że ja ostatnio, wiecie, nie pokazuję Wam, co gotuję. Właśnie obieram ziemniaczki. Ziemniaczki będę robiła w przyprawach w piekarniku, a do tego usmażę kotlety mielone w środku z mozzarellą, także pokażę Wam mniej więcej mój etap przygotowywania. Więc tak, umyłam ziemniaczki i tutaj przygotowałam przyprawy, których użyję, żeby właśnie je, no, przyprawić. Tutaj jest standardowo olej, sól, pieprz, papryka ostra, papryka słodka, tymianek i takie przyprawy z kamisa. Sorry za tu bałagan, ale wiecie, to się i tak jeszcze nabrudzi. Więc ja teraz pokroję ziemniaczki w takie malutkie po prostu cząstki i je przyprawię.
Tutaj, kochani, jest przyprawione już mięso mielone, ono stało w lodówce. Dodałam tutaj soli, pieprzu i przyprawy <clears throat> do mięsa mielonego. Teraz rozbiję dwa jajeczka i dodam troszkę bułki tartej. Już to wszystko wymieszałam i dodaję podsmażoną cebulkę. Ziemniaczki w piekarniku wstawiłam na 200 stopni na razie, a po prostu później trzeba wyjąć, przemieszać je. No i podkręcić temperaturę w zależności od tego, jak będą miękły, tak będziecie wiedzieć po prostu, żeby je wyjąć. Ok, kochani, więc przygotowałam mini mozzarellę, trzeba za chwilkę ją odcedzić. Tutaj jest bułka tarta i będziemy za chwilę brać mozzarellę, obtaczamy ją w mięsku i później w bułce i smażymy.
Chodź, zobaczymy, podejdziemy. Nie, przecież specjalnie ten ruch jest, żeby się przeszło. Ładne?
Ja wylecę.
Nie, z bliska trzymaj dobrze.
Takie tam zakupki. Kochani, przychodzę do Was z haulem spożywczym, takim ogólnym powiedzmy, z Jumbo. Byliśmy w Holandii dzisiaj. I tak, tutaj wzięliśmy taki syropek dla Lili. Tutaj plastry, tutaj ser tarkowany, fetę, polędwiczkę na kanapki, chleb. Tutaj takie, słuchajcie, kiedyś jedliśmy w Holandii, jak pierwszy raz tu przyjechaliśmy, takie właśnie z makaronem w środku i w ogóle kotleciki. I właśnie wzięliśmy te, ale nie wiem, czy to one. Tutaj jakieś też kotleciki, tutaj warzywka na patelnię, tutaj sos, bolognese, ryż. Wzięliśmy fantę arbuzową no sugar. Zobaczymy, czy dobra. I tutaj wzięliśmy sobie masełko light.
Tutaj są lody, rożki Lilly, takie uwielbia. Tutaj są mięska. Tutaj są głównie warzywa na zupę, banany, tutaj jabłuszka, cebula, pietruszka, por. Tutaj cytrynka i jak widzicie tutaj taka kawa. Tutaj na sałatkę kupiliśmy jogurciki, makaron, kukurydza, ketchup, ogórek, papryki, szczypiorek, tu są cukinie, tutaj takie na spróbowanie po euro serki pleśniowe, soki do rozcieńczania i oliwa z oliwek. I tutaj ziemniaczki, wody gazowane, szyneczka i oliwki. To w sumie wszystko z takiej spożywki. Kochani, właśnie dla Was nagrałam haul, także później to zobaczycie wszystko. Moi drodzy, jeżeli mam być z Wami całkiem szczera, to ja przez tydzień zamuliłam okropnie, dlatego że Lilly nam się totalnie rozchorowała. Jeszcze gorzej niż ostatnio i po prostu siedziałam z nią bity tydzień praktycznie w domu. Wyszły takie sytuacje, że <laughs> odholowali mi auto, Boże, nie chcę mi się nawet o tym gadać, bo to są koszty, są nerwy. W ogóle nawet nie chcę po prostu wspominać już więcej o tym, ale po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że naprawdę dużo się działo i miałam na głowie. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, no ale tak to jest, właśnie na początku przyjeżdżacie, wszystko musicie załatwiać, wszystko ogarniać. No jest po prostu multum rzeczy do roboty, <laughs> także nie wiem. Mam nadzieję, że następny weekend spędzimy fajnie, bo mamy dobry plan, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, także będziecie musieli też czekać. Ale mam nadzieję, że mi wszystko wybaczycie, te wszystkie takie rzeczy, które robię, typu, że się nie udzielam. No ale wiecie, też nie miałam wpływu na to, że Lilly była chora. No wymęczyłam się okropnie. Jestem kłębkiem nerwów ze względu na pracę, ze względu na auto, na ubezpieczenie, na to, że Lilly była chora. Wiecie, no kurde, nic nie sprzyja tutaj, dlatego mam nadzieję, że wyślecie mi dużo siły, żebym miała dla Was, żeby nagrywać. No i że zrozumiecie przede wszystkim, kurczę, no ciężko jest naprawdę. Słuchajcie, muszę iść to wszystko, te zakupy, które Wam przed chwilą pokazałam, wszystko pochować. Póki Lilly nie ma, bo przyjdzie, to prawdopodobnie pójdzie spać, a ja będę robić obiadek. Więc no, jeszcze na wieczór obiecałam Krzyśkowi, że zrobię sałatkę, którą pokażę Wam może w przyszłym vlogu, bo zawsze pokazywałam Wam, jak robię sałatkę, a teraz troszkę też inaczej robię i jest bardzo dobra. Także może będziecie chcieli. Dobra, zobaczę wszystko, co i jak, także ja już się z Wami żegnam, łapka w górę i widzimy się w kolejnych vlogach. Pa, pa!